Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Tomek Ligocki z Akademii Sukcesu. Akademia Sukcesu to jest grupa, której właśnie jestem współzałożycielem, która zrzesza ludzi pozytywnie zakręconych, którzy się wspierają i pomagają sobie wzajemnie właśnie, wzajemnie w realizacji swoich życiowych celów. Jeżeli słuchasz tego nagrania, to zakładam, że jesteś już członkiem tego wspaniałego zespołu. Gratuluję świetnej decyzji. Lub być może jeszcze się zastanawiasz nad tym, aby przyłączyć się do tej wspaniałej grupy ludzi, którzy wiedzą, że mają tylko jedną szansę, aby ze swojego życia zrobić prawdziwe arcydzieło. To nagranie jest częścią całej serii takich nagrań, w której dzielę się swoimi doświadczeniami i te informacje pomogą Ci przyswoić sporo wiadomości, nowych wiadomości na temat właśnie marketingu referencji konsumenckiej. Ale co ważne, przede wszystkim pomogą zrozumieć lepiej tą świetną branżę. Kto wie, może tak jak ja, Ty też się tutaj odnajdziesz. I właśnie teraz w tym nagraniu odpowiemy sobie na kolejne bardzo ważne pytanie. Mianowicie, dlaczego i w jakim celu prowadzisz rekrutację? Rekrutacja w naszej grupie rządzi się właściwie takimi samymi prawami jak rekrutacja w klasycznym biznesie. Spełnia ona określone zadania. Ma dostarczyć zespołowi, tak, twojej organizacji ludzi odpowiedniego kalibru, aby mogła funkcjonować sprawnie i, co ważne, rozwijać się jak najszybciej. I słuchaj, nie wolno mylić jej ze sprzedażą bezpośrednią, którą posługują się w większości przypadków właśnie dystrybutorzy w multilevel marketingu, w tak zwanym M L M-ie. Celem rekrutacji właśnie w naszym zespole jest znalezienie idealnego kandydata do współpracy, do Twojego biznesu, a pozostałym osobom zaoferowanie niesamowitych korzyści, korzyści, jakie właśnie mogą dostać w naszym klubie. Gdy, gdy już nawiążesz kontakt z takim potencjalnym partnerem biznesowym, wykorzystując informacje i też wiedzę, jakie omawiamy na naszych spotkaniach, przychodzi czas na rozpoczęcie takiej skutecznej, takiej naturalnej rekrutacji. Bez względu na to, w jakiej ostatecznej formie będzie ona przeprowadzona, rekrutacja wymaga pokonania kilku wyraźnie zdefiniowanych etapów, aby prawidłowo spełniała swoje zadanie, czyli, czyli dostarczenia Ci jak najlepszego kandydata do współpracy. Może teraz powiedzmy sobie, jak odróżnić sprzedaż bezpośrednią od rekrutacji. To jest właściwie konieczna informacja, konieczne wiadomości, które musisz znać, które musisz wiedzieć. Jeżeli przyłapiesz się na tym, że zachwalasz produkty lub też ideę marketingu sieciowego, napotykając co chwilę na zastrzeżenia i kontrargumenty, a twój rozmówca jest wyraźnie sceptyczny, to oznacza jedno. Znalazłeś się w trybie sprzedawcy. Ja to określam mianem i mówię właśnie wtedy, że właśnie rozłożyłeś swój stragan. Wiecie, taki bazarowy stragan.
Ale jeśli natomiast twój rozmówca odpowiada na twoje pytania, a ty słuchasz przez większą część czasu jego odpowiedzi, wtedy możesz być pewny, pewny, że jesteś na dobrej drodze, a na pewno przynajmniej jesteś blisko faktycznego procesu rekrutacji. Gdy prowadzisz rekrutację, twoim celem jest nie sprzedaż produktów czy też pakietu startowego, lecz sprawdzenie, czy masz do czynienia z osobą, która, która nie zmarnuje następnych kilku miesięcy twojego życia właśnie. Pamiętaj, celem rekrutacji w naszym zespole, w naszym zespole jest znalezienie idealnego kandydata do współpracy, do biznesu, a pozostałym osobom zaoferowanie niesamowitych korzyści, jakie mogą dostać właśnie, będąc członkiem naszego klubu. Teraz może dwa słowa na temat takiej psychologii przyciągania i odpychania. Typowy dystrybutor, zaczynając swoją nową przygodę życia właśnie w tym biznesie, jest przekonany, że każda osoba, której pokaże ofertę, musi dołączyć do jego zespołu. A jeśli tak się nie dzieje, zaczyna za nią latać, biegać, a nawet ją gonić, próbując na wszelkie sposoby przekonać i nakłonić do zmiany zdania. A co przeważnie się dzieje, gdy zaczynasz kogoś gonić? No, zazwyczaj ten ktoś ucieka. Powiem wam, że ludzie właśnie w tych czasach są przyzwyczajeni do tego, że będą zachęcani i namawiani do skorzystania z tej czy też innej oferty. I oni od samego początku przyjmują postawę defensywną, broniąc się przed sprzedawcą jak tylko potrafią. Oczywiście pominając, przy, pomijając przypadki, gdy taki klient jest w danym momencie może rzeczywiście zainteresowany i chętny do dokonania zakupu jakiegoś produktu. To taka rozmowa pomiędzy nim a sprzedawcą przeradza się w taki pojedynek na argumenty. A ego z ego nie wygra. To raczej już wiemy. I kontynuując taką walkę, powiem Ci jedno, może być tylko gorzej. Zupełnie inny charakter ma mieć rozmowa rekrutacyjna. Prawdopodobnie masz w swoim bagażu doświadczeń również i też rozmowę kwalifikacyjną z potencjalnym pracodawcą. Masz taką? Na pewno być może nawet nie jedną. Oczywiście z wyjątkiem sytuacji, w której jesteś fachowcem bardzo wysokiej klasy, o którego pracodawcy walczą. Ale większość ludzi podczas takiej rozmowy występuje właśnie z takiej podległej pozycji. To pracodawca nadaje ton całemu spotkaniu. On zadaje pytania i w ostateczności decyduje, czy spełniasz jego kryteria, czy też nie spełniasz ich. Widzisz, jeśli natomiast chodzi o rekrutację takiej naszej branży rekomendacyjnej, wszystko jest na odwrót. Nowy dystrybutor podchodzi do rozmowy z potencjalnym współpracownikiem jak do spotkania z bardzo ważnym urzędnikiem. A jak też wiesz, doskonale być może wiesz, w polskim urzędzie często trzeba niemal prosić się na klęczkach, tak? Na kolanach, żeby coś załatwić. I tak samo robią nowe osoby podczas prób rekrutacji, przyjmując taką uległą postawę takiego petenta.
Taka postawa jest wyjątkowo odpychająca dla drugiej strony. Zamiast charyzmy i siły, pozytywnej energii przekazujesz uległość i słabość. Płaszczysz się jak taki mały zwierzak. Jesteś niby uśmiechnięty, z głową nisko opuszczoną, broda praktycznie na szyi, plecy zgarbione, dłońmi toż w tej pozycji możesz na prosto, by tak powiem, wiązać buty. I wiesz co? To nie jest wygodna pozycja do pracy. A co lepsze, z takiej beznadziejnej pozycji masz jeszcze czelność o coś prosić? Świadomie raczej nikt tak nie pomyśli w ten sposób, ale podświadomie doskonale rozumiemy charakter właśnie, czy też nawet dynamikę takiej relacji. A zatem, co masz myśleć i jak postępować, aby uniknąć przyjmowania właśnie takiej pozycji ofiary? Jak prowadzić skuteczną, taką, jak ja to nazywam, naturalną i przez to też elegancką rekrutację? Musisz spełnić kilka punktów. Pierwszy punkt to jest twoje nastawienie mentalne. Mentalna postawa to jest właściwie postawa podstawowa w tej branży. Brak przekonania do swojej oferty i możliwości tego biznesu, brak przekonania do wysokiej wartości oferowanej innym oraz przekonanie o ograniczonej liczbie osób, którym możemy zaproponować współpracę i co wydaje mi się najgorsze, a wynikające właśnie z tego, powiem brzydko, chęć wciągnięcia do biznesu każdego, z kim rozmawiasz. Pierwszym krokiem do takiej naturalnej, a przez to też profesjonalnej rekrutacji jest poprzestawianie sobie w głowie paru ważnych informacji, oczywiście na odpowiednie miejsce. Jeśli nie jesteś przekonany o wartości własnej oferty, przemyśl sprawę i zastanów się dlaczego. Czy twoja oferta rzeczywiście może pomóc rozwiązać czyjś problem i uczynić czyjeś życie łatwiej, łatwiejszym, no i oczywiście przez to przyjemniejszym? A będąc w naszym elitarnym klubie, wiesz, że my właśnie skupiamy się na tym, aby innym pomagać spełniać i realizować ich cele, bo właśnie takie jest nasze motto już od ponad trzydziestu lat. To samo dotyczy się samej idei takiego biznesu sieciowego. Czy jesteś rzeczywiście w pełni przekonany o tym, że zaangażowanie się w ten biznes rekomendacyjny, takiej rekomendacji konsumenckiej, może odmienić życie twojego przyszłego współpracownika na lepsze? No bo widzisz, jeżeli ty w to nie wierzysz, to twój rozmówca również w to nie uwierzy. Wreszcie, czy umiesz zdobywać taką nieograniczoną liczbę kontaktów? Żeby też potrafić ze spokojem powiedzieć niekwalifikującemu się kandydatowi, że współpraca w tym momencie to nie jest najlepszy pomysł i pozwolić mu odejść właśnie w jego stronę.
Tylko umiejętności ciągłego takiego powiększania bazy kontaktów może uwolnić cię od strachu przed sytuacją, w której nie masz komu pokazać właśnie takiej oferty. Tu się kłania, jak my to nazywamy, lista kontaktów. Ostatecznie, i czego nikt za ciebie nie zrobi, musisz wyrobić sobie postawę właściciela biznesu, przedsiębiorcy, który troskliwie dobiera sobie współpracowników. I jest dla niego oczywiste, że odrzucenie kandydatury osoby, która nie spełnia jego kryteriów, to jest naturalna część procesu. Pamiętaj, jedno zgnite jajo może wszystko zniszczyć. Punkt drugi jest to właśnie gotowość mówienia nie. Dokładnie. Twojego nie. Każdego należy traktować z szacunkiem. I to wiemy, to często podkreślamy. Gdy nastawiasz już swój system przekonań na właściwie to, na, na właściwe tory, gotowość do odmawiania nieodpowiedniemu kandydatowi przyjdzie ci naturalnie. Jako konsekwencja zadawania sobie, zdawania sobie sprawy, jak dużą szkodę może przynieść twojemu biznesowi podjęcie współpracy właśnie z niewłaściwą osobą, tak, z nieodpowiednią osobą. Jedno zgnite jajo, to już powiedziałem, może zepsuć wszystko. Całą twoją pracę, twój czas poświęcony. Osobiście uważam, że każdego należy traktować z szacunkiem i w miarę możliwości nie robić przykrości. Wręcz przeciwnie. Warto spowodować, aby po twojej rozmowie właśnie z tobą ta osoba poczuła się lepiej niż była przed tą rozmową. Dlatego dobrze jest posiadać we własnym arsenale takie kończenia rozmowy w sposób taki naturalny, tak? Neutralny, bym nawet to tak określił. Najlepszymi zdaniami, znanymi, najlepszymi zdan-, znanymi mi sposobami na kończenie rozmowy mm, w niewłaściwymi osobami jest odesłanie ich do firmowej strony internetowej z prośbą o oddzwonienie po dokładnym zapoznaniu się ze wszelkimi materiałami. Jeśli nie umówimy się na konkretny termin rozmowy właśnie z tą osobą w przyszłości, to w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto ta osoba do nas już nie oddzwoni. I to jest najlepsze, prostsze rozwiązanie. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punkt trzeci, czyli przygotuj sobie agendę spotkania. Taka agenda to jest lista punktów spotkania, które mają zostać na nim omówione, poruszone właśnie i z góry ustalonej kolejności. Agenda pozwala na zachowanie dużo większej naturalności i przeprowadzenia takiej swobodnej tej rozmowy. Czasami osoby stosują skrypty rozmów. W tym przypadku mają tendencję do takiego brzmienia sztucznego, zupełnie jak jakiś telemarketer chcący wcisnąć nam coś, tak, coś nowego. Agenda. Agenda, jaką ja stosuję podczas rozmów z potencjalnymi partnerami, jest bardzo prosta. Krótka seria pytań nakierowanych na bliższe poznanie tej osoby.
Można na przykład zapytać o miejsce zamieszkania lub pochodzenie, o zainteresowanie, o rodzinę czy też o zawód. Następnie kilka pytań kwalifikacyjnych takich, tak? O ile z poprzedniego etapu wynika, że chcemy kontynuować też tą rozmowę. Można zapytać między innymi o doświadczenia zawodowe, biznesowe, gotowość do podjęcia pracy, ilość godzin w tygodniu przeznaczonych właśnie na tą nową pracę, na to nowe zajęcie, czy też o wysokość wynagrodzenia, jakie będzie atrakcyjne dla tej osoby i o świadomość konieczności zainwestowania też w nową wiedzę, czy też naukę, taką otwartość na nowe. Następnie oczywiście przekazanie materiałów do zapoznania się, umówienie prezentacji lub też od razu zapisanie do systemu i zarezerwowanie kolejnego terminu następnej rozmowy, żeby wdrożyć w system taką osobę. Postaw przed sobą wyraźne cele. Taki kolejny punkt bym określił. Ludzie uwielbiają znajdować się w centrum uwagi. Podczas rozmowy takiej pamiętaj, jaki przyświeca ci cel. Właściwie rozmowa kwalifikacyjna w stosowanym przeze mnie modelu stawia przed prowadzącym takich kilka celów. Oczywiście realizowanych jeden po drugim, w odpowiedniej kolejności. Pierwszym takim najważniejszym strategicznym celem jest nawiązanie konwersacji. Mówiąc prościej, powinno się dążyć do tego, aby rozmowa przyjmowała rozmowę ze znajomym. Nawet gdy rozmawiasz właśnie z nieznajomym. Miałem ciężko to ogarnąć, ale doświadczenie, doświadczenie czyni mistrza. Podczas konwersacji ma miejsce dialog. Nigdy nie zachowuj się jak handlowiec, który wygłasza prezentację sprzedażową, nie dopuszczając właśnie do rozmówcy do głosu. Nie otwieraj tego straganu. Broń Boże! Na tym etapie rozmowy najlepiej zadawać właśnie pytania. Zadając, yy, zadając wynikające ze szczerej ciekawości pytania, sprawdzamy, czy rozmówca zaczyna bardziej nam ufać i lubić nas. Ponieważ stawiamy go na świeczniku. Pamiętaj też, że to nie jest przesłuchanie. Nie strzelaj pytaniami. Bądź też otwarty. Przekaż coś o sobie. Drugim celem jest za takie zniwelowanie stresu. Tak bym to określił. Właśnie. Zniwelowanie stresu jest idealne. W klasycznej rozmowie z handlowcem klient występuje w pozycji defensywnej, a handlowiec rozkłada swój stół i co robi? I atakuje. Takiemu klientowi towarzyszą negatywne emocje i czuje się no, pod presją. Podczas rozmów rób wszystko inaczej niż sprzedawca. Posługując się naturalną intonacją głosu, zastępując wyświetlane zwroty i techniki nadużywane właśnie przez takich handlowców innymi, takimi brzmiącymi naturalniej, takim naturalnym. Podejdź do tej osoby jak do naturalnej, normalnej osoby. Tak jak ty byś chciał, żeby do ciebie ktoś podszedł.
Trzecim celem jest dotarcie do prawdy. Czy też rozmówca rzeczywiście jest zainteresowany tą ofertą, Twoją ofertą? Jeśli jest, to doskonale. Jeśli nie jest, to też dobrze. Życzymy miłego dnia i przechodzimy do następnej osoby. Oczywiście zostawiamy sobie dane tej osoby, żeby się odezwać za jakiś czas, za miesiąc, może dwa. Dopiero w czwartym, takim czwartym krokiem, czwartym celem jest kwalifikacja tego kandydata. Na tym etapie, tak jak na samym początku, także zadajemy pytania, lecz są to pytania mające na celu uzyskanie bardzo konkretnych informacji. Wśród pytań kwalifikacyjnych na pewno muszą znaleźć się pytania dotyczące dysponowania odpowiednią ilością czasu i też wyboru pakietu oraz sposobu rejestracji, właśnie tej swojej rejestracji właśnie w naszym klubie. Wiesz o tym też, że Krakowa nie zbudowano od razu, w jeden dzień. Żaden obecny mistrz takiej rekrutacji, sponsorujący po kilkanaście czy nawet więcej osób miesięcznie, nie urodził się z tymi umiejętnościami. Praktyka czyni mistrza. Powtórzę jeszcze raz. Praktyka czyni mistrza. Wypracowujesz tą metodę i oni też to wypracowali metodą prób i błędów. Dobrą wiadomością jest to, że nawet ktoś taki jak ja, dokładnie taki jak ja, skromny, cichy, wstydliwy, jest w stanie i był w stanie nauczyć się takiej swobodnej rozmowy. Rozmawiać na tematy i oferty właśnie współpracy. Chociaż, tak jak powiedziałem, przez większą część życia uważałem się za niezdolnego do tego typu pracy. Wręcz in-, powiem, że nawet byłem wręcz przeciwnikiem tego modelu biznesowego. Ale to już jest inna historia, to już jest inna odpowiedź. Może kiedy, jeżeli będziesz w naszej grupie, usłyszysz o niej. Tak czy siak, byłem w stanie po odpowiednich przygotowaniach pokonać wszystkie te przeszkody i teraz przeprowadzenie rozmowy takiej rekrutacyjnej nie stanowi dla mnie żadnego problemu. Jedynym błędem, jaki popełniam, było odwlekanie działania. No, czasami mi się to jeszcze zdarza i walczę z tym. Rzecz w tym, że rozmowa z ludźmi o biznesie może przygotować, może przygotować się właśnie do pewnego stopnia. Później pozostaje wyłącznie praktyka, działanie, zapewniające informację zwrotną niezbędną do dalszego doskonalenia się. Kraków, tak jak powiedziałem, nie powstał w jeden dzień. Tak i twoje umiejętności rekrutacyjne nie będą idealne już po pierwszych paru, parunastu rozmowach. Zignoruj swoje obawy i daj sobie czas na praktykę, praktyczne doskonalenie umiejętności. A nawet się nie zorientujesz, kiedy dołączysz do najlepszych rekruterów właśnie w naszym klubie. Pamiętasz zasadę jeden, trzy, pięć, siedem z wcześniejszego nagrania? Tam to właśnie omawiałem dokładnie. Jeśli nie, to zachęcam Cię do wysłuchania właśnie tego nagrania z bardzo ważnym tematem, właśnie zasadą jeden, trzy, pięć, siedem. Dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pozdrawiam, Tomek.